Siemanko widzowie. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, gra, gram dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Powinno być to z Olkiem, ale niestety Olek jest offline. No ale ustalamy sobie jeden, utwarzamy, no i gramy. A w ogóle mam jedną sprawę do was. Czy powinnam nagrać live'a? No bo już mam te pięćdziesiąt subskrypcji, a na pięćdziesiąt miałem nagrywać. Tylko to jest wasza decyzja. Teraz możecie wybrać, czy ma być live, czy nie ma być. Ja wam... Ja, ja potem z shortsa i będziecie tam sobie pisać, bo niestety na, nie wiem czemu na, na tym nie mogę normalnie, żebyście pisali. Ale czemu nie? Dobra, zbieram ten węgiel. Tylko jak umrę, nie ma rachunku po prostu i musimy od nowa grać. Albo przestajemy grać. Dobra, o. Dobra, lecimy, tam, tam skrzynka jest. Czemu mnie tak zacięło? Dobra, otwieramy to. Otwieramy. O i mamy rewolwer. Moglibyśmy już iść na pierwsze dziecko, ale możemy jeszcze trochę poczekać. Na sam start mamy rewolwer, czyli zapowiada się dobrze. Tak szczerze nie widzę tutaj nic, nie wiem, czy nie wracam zaraz do bazy. W ogóle ta, nie wiem, czemu ja nie mogę spotkać tego całego Goatmana w tej grze. A mi niby miał być. Że niby mi się... Czekajcie, bo mi się coś włączyło. Nie. Ścinamy te drewno.
No i rozwijamy na trzeci poziom. Dobra, mapa rozszerzona. Jak wam w szkole? Cały czas też mam w szkole, ale jak u was? A i mamy tego Goatmana. Spadaj stąd. Spadaj. <laughs> Dobra, poszedł. W ogóle czemu ja ostatnio widziałem sowę? Czemu sowa przecież jest już usunięta? No patrzcie, sami są słyszeliście przed chwilą. To jest porąbane. Patrz, patrzcie tutaj, bo tutaj, tutaj są wszystkie potwory. I są tylko dwa. To, to czemu sowa tam je, mi się ostatnio nawet pojawiło i dźwięk przed chwilą jej był. To jest porąbane. Dobra, poczekam sobie tutaj tą noc. Wiem, że jest pierwsza, jest bezpieczna, ale no kto wie. Dobra. Ale lecimy. Ale mam młota, mam klasę młotem. Ole, mi kolega Olek mówi, że to jest jeden, to jest najlepsza klasa. Nie tego Olka, z którym nagrywam, tylko mam kolegę z klasy takiego. Dobra. Posadzam to. Nigdy nie gram w ogóle sam, ale w sumie dobrze mi to wychodzi. To mi będzie skrzynka. Oj, jest skrzynka. Dobra, siekiera.
W ogóle ej, kiedyś podobno mój kolega przeżył pięćset dni, bo się zamknął w takim boksie z czterech ścian drewnianych i tego dachu całego od, od, od tego typa, co sprzedaje mebelki. To, mus, to, to mega fajnie byłoby tu zrobić taką bazę, pięćset dni w niej przeżył. Jest, dzisiaj w ogóle z Olkiem Depo jestem umówiony, to też mój kolega jest. Ja wiem, czemu ja mam tyle kolegów, co mają na imię Olek. Nie pytajcie, mam... Tylko każdy ma naprawdę na imię Oliwier, ale... O, tylko ja, tylko bo mój brat ma na przykład Aleksander czy coś takiego. On mi tak mówi. Jak zawsze Olek na niego mówi. W sumie każdy na niego, do niego Olek mówi. W ogóle mój kolega mówi, że najpierw, że w krytycznych sytuacjach trzeba brać marchewki, a mięso jak jesteś normalny. To chyba nie powinno nie być na odwrót. Kolega ma tylko trzydzieści dziewięć dni, ja mam pięćdziesiąt ponad. Czekaj, czekajcie, komputer mi się rozładowuje. Zastopuję nagranie na chwilę. A już jestem. Mało w ogóle jedzenia, to zauważyłem. Muszę sobie pozbierać trochę jakichś jedzonek. Tutaj już mamy o marchewkę. Czemu? A tu jest marchewka, Jezu. Kolejna marchewka. Marchewka. Dobra. Tak to można grać. Mam drugi dzień, a już nagrywam osiem minut, rozumiecie to? A taki przeciętny odcinek powinien mieć przeciętnie dwadzieścia. To jest porąbane. A dopiero drugi dzień jest.
Dobra, jakbyście nie wiedzieli, przywrócili żaby. I to, to całe, te klucze są już znowu. Jest król żab. Ja tego nie widziałem ostatnio, nie było tego. Przywrócili chyba. Nie wiem, jak to, czy oni to przywrócili, czy nie. Ale mi się wydaje, że to przywrócili, bo tego chyba mi się wydaje, że chyba nie było. W ogóle ja nie mam zamiaru być jak jakiś wojan w przyszłości, że o, o kurde, tej, jak ja kocham oglądać Smajslowe, bo jak mój, jak mój kolega na przykład jeden taki. No patrzcie, żaby przywrócili. Mi się wydaje, że ich wcześniej nie było. Co ja mam na sześć? Jakiś plan. A tego, Jezu. Patrzcie, na, mam tą żabę. Taką, ona, ona jest wydrobiona z tamtego króla żab. Dobra, bierzemy ciebie. Dobra, dedła. A są teraz te małe gnojki, ja ich nie zabiję. Nie ma szans. Musicie zagłosować w komentarzu w ogóle nam pod tym shortsem. Nagram zaraz shortsa po tym filmie i będzie... I wam powiem, wiem, z czego będzie live, z jakiej gry dokładnie. Co będzie na live'ie, z kim będę nagrywać live'a i co, jak po prostu planuję tego live'a. Tam będzie wszystko na tym shortsie, ale po tym filmie. Jakoś, no po tym filmie, jakoś już po prostu jak będzie gdzie już późno, ale musicie wtedy zagłosować w komentarzach i będzie live'ik. Ej, no w ogóle, ale ja nie wiem jakim cudem, ja już nagrywam prawie jedenaście minut, a patrzcie ile ja mam, kurde, ile ja mam, kurde, dni. To jest porąbane. Wiem, że powinienem stawiać łóżka, ale ja nie mam, kurde, rzeczy.
A pamiętam, jak łóżka jeszcze nie miały żadnego zastosowania. Później dodali to z tym, że one będą, będą jakby, będą jakby zwiększać dni. I ludzie to stawiali i ja, ja nawet nie wiedziałem po co, bo wtedy jeszcze nie było nic. Dlaczego stawiać takie. Jakiś typ w ogóle w komentarzach jakiegoś, in, nie wiem, jakiegoś innego youtubera napisał, że skoro, skoro sowa respiła, respiła jakby alfa wilki, jeleń respi wilki, to jakaś osoba stwierdziła, że Goatman będzie respił niedźwiedzie. To już byłoby zbyt porąbane. To jest nie dość, że jeden z najsilniejszych potworów dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, to jeszcze ma niedźwiedzie respić. Jakby takie coś dodali, to by chyba nikt nie przeżył do setnego dnia po tym. Wyobraźcie sobie, spotkajcie takiego Goatmana i nagle respi ci jeden kwadrylion niedźwiedzi takich. Czemu słyszałem u wystraszonego jelenia? Tego chyba by się nawet nie dało grać wtedy. Dobra. Jedzonko. A jak wy myślicie, daliście by radę z Goatmanem wytrzymać co najmniej sto dni, jakby respił niedźwiedzia? To jest porąbane. Proszę, jakby teraz byłaby taka miniaturka, jak sobie tak skacze, chcę, to by było fajnie, ale tego to się na pewno nie zrobi. Dobra, to lecimy. Tutaj jest taka boróweczka. Zjem sobie boróweczkę. Trzeba trochę w ogóle pozbierać jakieś rzeczy do ogniska, bo mam mało ogniska. W ogóle starą torbę. Jeszcze. O! Patrzcie, co mam. Ale są tu też dziecko, ja nie wiem, czy ja tam podejdę. No patrzcie, no już atakuje. Ja to potrzebuję. Uciekam. Uciekam. Nie wziąłem. Nie, mam mało życia, mam mało życia. Dednę, dednę. No. Jeden hit i dedam. A goni mnie chmara wilków.
Przestali gonić, Jezus. Nie! Patrz, jak mi uda... Przeżyłem to, Jezu. Co się stało z ekranem? Ej, wy to widzicie? Co jest z tym? Jezu. Patrzcie, co, patrzcie, co ja zrobiłem. Patrzcie, jak to, wygl- patrzcie, jak to wyglądało. A jak powinno wyglądać. Może nie aż tak ciemno. Czekaj. O tak. Stawię tak. Żebyście nie mieli później masła jakiegoś z oczu. <laughs> Nie wiem, czemu ja to powiedziałem. Marcheweczka. Ej, a wiecie, że ta nowa tor, jakby jest, jest ta nowa broń, to ona przepala mięso od razu. Ja na przykład myślałem, że to będzie zwykła ta jakaś broń, tylko będzie mega mocna. A tu się okazało, że to jest jakiś mocarnus. A ja nie wiem, czy już nie zakończać tego filmu. Dobra. Widzimy się w następnym filmiku. Ja kończę. Pa, nawet już da... Patrzcie, już dadam. Uj. I zakończamy. Bye, bye.